Cześć, dzisiaj relacja z trasy. Lecimy na Opole. Mamy słoneczny dzień 19 lutego, czwartek. Jak co roku przed sezonem rozpłodowym i lotowym jeżdżę do Opola, do Jurka Koźlika, do firmy Columbex, zaopatrzyć się w środki na cały sezon. W tym roku dodatkowo jeszcze zahaczymy o firmę Lotex. Jest to firma, która handluje karmami. Tą firmę polecił mi Marek Trzaska jako tutaj najbliższego takiego dystrybutora tych karm ID. Jak wiecie z poprzedniego materiału, w tym roku będę leciał właśnie na tych karmach. I właśnie po kontakcie z Markiem, zresztą kontakt z Markiem poznałem, Trzaską poznałem się już w zasadzie w 2018 roku na Słowacji, na Spartakiadzie w Trencinie, gdzie odbierałem brązowy medal, gdzie moja samica Fiona zdobyła brązowy medal w kategorii D. No i tam później po tym rozdaniu nagród wszyscy hodowcy, którzy tam byli, i Słowacy, Związek Słowacki zaprosił nas na taki poczęstunek do restauracji i tam właśnie poznałem się z Markiem pierwsze. Teraz też mam stały z nim kontakt, omówiliśmy sposób karmienia na tych karmach ID. No wiadomo, przechodzę na nowe karmy, troszeczkę będę się tego uczył. Mam jakiś tam swój sposób karmienia, natomiast no tu tych karm muszę się troszeczkę nauczyć, zwłaszcza że wdowy będą dostawały inną karmę i wdowce też będą dostawały inną karmę. No to będzie troszeczkę więcej pracy, bo wiadomo, że jak będą jakieś środki do karmy dodawane, no to osobno trzeba to mieszać. Dlatego jestem w stałym kontakcie z Markiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie w tym sezonie na tych karmach. Rozmawiałem też z Markiem na wystawie w Katowicach. O te karmy już od jakiegoś czasu mi się podobały, ten skład tych karm, jakość, więc myślę, że powinno być dobrze. Jak będziemy na miejscu, nagramy jakąś tam krótką relację u Jurka i w tej firmie Lotex.
Zima nie odpuszcza, co prawda dzisiaj fajny, słoneczny dzień, natomiast no jest mroźno. Ten mróz jeszcze w tym tygodniu, śnieg jeszcze spadł. Od tego weekendu dopiero mają być jakieś tam plusowe temperatury, już mają być fajne pogody w przyszłym tygodniu, w przyszły weekend. Planuję łączyć gołębie w pary, także myślę, że już będzie fajna temperatura. Dzisiaj jadę przygotowany, bo tak naprawdę co roku jak jeździłem do Jurka Koźlika, to tam spędzałem praktycznie pół dnia w firmie, bo tam już sobie jakby komponowałem cały zestaw tych suplementów na sezon, dobierałem sobie już tam na miejscu. Natomiast w tym roku się troszeczkę przygotowałem, już wiem, po co jadę. Będą to środki z różnych firm, najwięcej środków będzie z firmy Cesparma. Jakaś ta firma przypadła mi do gustu, to jest chyba rumuńska firma, z tego co kojarzę. Więc najwięcej środków będzie właśnie z tej firmy. Będzie to, mam taką ściągę, będą to aminokwasy, też używam sól do kąpieli z tej firmy. Energy Plus, taki środek, to są cukry proste, to jest energia na bazie cukrów prostych. Protein Tab to są takie tabletki proteinowe, czyli to jest białko, też mam zawsze w zanadrzu, ponieważ gołębie, które gdzieś tam wrócą po kilku dniach, tracą na masie, to te tabletki dostają, tak żeby szybko, szybko odbudować masę mięśniową. Mamy też jeszcze takie dwa środki, Trichogo i Trichonaturę. To są takie naturalne środki na trichomonady, na kokcydia. I te środki będą podawane na początku tygodnia po locie. Z firmy Romfield, też jak co roku, na pewno będzie Blitzform. Później dwa takie środki typowo uodparniające organizm, takie zdrowotne, ziołowe z firmy Comet, to jest Cometoze i z firmy Volantor Bioinfex. Z doktora Brokampa taki środek na drogi oddechowe Aerosol.
I z doktora Brokampa też taki środek CMK, to jest karnityna, magnez i wapń. To jest środek taki na właśnie takie loty od 500 w górę, na magnez wiadomo, na zakwasy, karnityna w momencie, kiedy podajemy już taką karmę zbilansowaną, bardziej oleistą, żeby przerobiła tą energię z oleju. Jeśli chodzi o gryty, w tym roku będzie to DHP Kultura, także tu wybrałem sobie 5 rodzajów tych grytów. One będą mieszane, tam jeden jest taki typowo do rozpłodu. Do tego sobie dokupię jeszcze jakieś kołacze do rozpłodu jak co roku. Z Baksa będzie Wispumin też. Olej, na olej taki właśnie omega 3, tam jest no, duży skład tych olejów, olejek z orzeszków, lecytyna. To zdecydowałem w tym roku się na olej od firmy Bugała Jet. Jest to Super Oil Jet się nazywa tak ten środek. Natomiast jeśli chodzi o zabezpieczenie na grzyby, to są takie dwa środki. W zasadzie jeden środek jest na grzyby, to jest ten antifungal z firmy Pigeon Vitality. I tam jakby rekomendują, aby podawać go z takim środkiem Improver. Więc te dwa środki też sobie kupię. No jakiś probiotyk jeszcze dodatkowo i coś na regenerację nerek i wątroby. Ale to już chyba będzie z firmy Avimedica. Jeszcze tam parę środków pewnie będzie. Ten Avicard muszę też kupić z firmy Avimedica na stawy. Też podaję ten środek w momencie, jak zaczynam robić pierwsze obloty gołębiom dorosłym, żeby po prostu zniwelować ten efekt zrywania skrzydeł. Także to by było na tyle. Nagramy coś tam na miejscu jeszcze. Także do zobaczenia później. No dobra, jesteśmy po małym treningu. Właśnie wrzuciliśmy 500 kg, pół tony karmy ID. Nie Audi, tylko ID. Jesteśmy pod firmą Lotex. Pokaż logo firmy. To jest właśnie dystrybutor tutaj, właśnie przedstawiciel karm ID od Marka Trzaski. I za chwilę lecimy do firmy Columbex po resztę środków, także tam jeszcze nagramy coś ciekawego. No, auto nie siadło. Nakręć, zobacz, pokaż tutaj. Zobacz, no pół tony i dla niego nic, nawet nic nie siadło. Także mogę wozić, jeszcze mogę załadować troszkę. No wiadomo, tu jeszcze wejdą grity i tak dalej, także jeszcze myślę, że jakieś 100-200 kilo dorzucimy jeszcze jakichś kołaczy, minerałów i tak dalej. No dobra, to do zobaczenia U Jurka Koźlika w Kolumbeksie.
Okay, let's go.
No dobra, jesteśmy po zakupach. Ledwo co nam weszło. No, jak widzicie, tutaj grity, kołacze, minerały, grity z DHP Kultura. Tutaj mamy też wiaderko Wispominu. No i tutaj środki na rozpłod, na loty. Tu już jest też od razu na loty młodych, także już na cały sezon mam. Dokupiłem sobie jeszcze jakiś poideł. Także poszalałem trochę. No, jak co roku zresztą. <laughs> No, ale ja to zawsze powtarzam, lepiej mieć pod ręką niż później szukać. Więc lubię mieć wszystko od razu, żeby mi niczego nie brakło. Także wracamy teraz do domu i jak będę w domu, to jeszcze Wam pokażę coś ciekawego. Bo jak robiłem porządki, to na coś się natknąłem, ale to zostańcie do końca filmu, to Wam pokażę, co znalazłem ciekawego. Dobra, jestem już na miejscu, po zakupach. Praktycznie jestem zaopatrzony już na cały sezon rozpłodowy i lotowy, jeśli chodzi o suplementy i karmę. No tam parę środków mi jeszcze brakuje, ale to już sobie domówię przez internet. Na pewno na którymś materiale, jak będę miał chwilę, to nagram Wam, co i jak będę używał, także omówię te środki dokładniej, co kupiłem. Trzy rzeczy. Pierwsza, miałem nagrany kilkaminutowy, taką relację kilkuminutową ze sklepu z Kolumbexa. No niestety nie nagrał mi się ten materiał. Kilka minut chodziłem z telefonem, nagrywałem. Myślałem, że nagrywam, a się nie nagrywało, nie spojrzałem. Później zobaczyłem, że to się nie nagrało. Także no szkoda, bo tam nagrałem taką krótką relację, rozmowę z Waldkiem, z takim no, pozytywnym facetem z magazynu. Zawsze sobie z nim tam mile pogadam, pośmiejemy się. Był też ksiądz Kostosz, akurat też na zakupach. No niestety nie udało się, dopiero jak już pakowałem, tam kolejny materiał nagrywałem, jak już pakuję te wszystkie rzeczy, które kupiłem do samochodu.
Kolejną rzeczą, zapomniałem na poprzedniej relacji powiedzieć, że w ubiegłym tygodniu był u mnie Łukasz z firmy Pigebook. No długo nie mogliśmy się gdzieś tam spotkać. Mieliśmy zrobić aukcję moich gołębi w ubiegłym roku. Jednak jakoś tak się mijaliśmy, albo jemu nie pasowało, albo mi nie pasowało. Nie udało nam się spotkać. Tak naprawdę no w tym sezonie już nie miałem nic do zaoferowania z racji, że no już praktycznie przygotowywałem wszystkie gołębie do lęgów. Miałem większy rozpłód troszeczkę, dlatego że tak jak w poprzednich materiałach wspominałem, będę leciał na sucho, więc no musi być większy troszkę ten rozpłód, żeby nachować sobie potomstwa. No ale po jakichś tam namowach postanowiliśmy zrobić tą aukcję teraz. Ona ruszy teraz w niedzielę. To jest podzielona na dwie jakby części, także w niedzielę teraz będzie pierwsza część i w przyszłą niedzielę rusza druga część. Teraz w tej pierwszej części będzie 12 gołąbków rocznika 2025 i w tej drugiej będzie 10. W większości to są samczyki, bo miałem większość samczyków. Akurat w tym roku mi obrodziło, więc w pierwszej aukcji będą chyba w tych 12 będą 3 samiczki tylko i w tej drugiej aukcji albo 4, a w tej drugiej będą 3, albo 2, albo 2, bo łącznie jest 6 samiczek przeznaczonych. No są to ptaki, które już były przeznaczone u mnie do rozpłodu tak naprawdę, wychowane po gołąbkach rozpłodowych i polotowych, po tych sprawdzonych, gdzie pełne rodzeństwo u mnie zdobywało mistrzowskie wyniki na młode i już na stare fajnie się pokazywały, także tam są zaoferowane gołąbki. Nie będę ich omawiał teraz, pod każdym gołębiem na aukcji jest taki krótki filmik, gdzie tak pokrótce omawiam każdego gołębia. Ale szczerze polecam, bo naprawdę są tam bardzo fajne gołąbki po sprawdzonych połączeniach, gdzie tak jak mówię, rodzeństwo już pokazuje się i leci u mnie, tak? No, na tych gołębiach ja bazuję. Więc to jest gdzieś tam ostatni gwizdek do tego, żeby sobie coś tam jeszcze dobrać do swojego rozpłodu. Kolejną rzeczą jest... A, miałem Wam coś pokazać. No właśnie, robiłem tu porządki w biurze sobie i znalazłem, wiadomo, ileś lat wstecz, tak, jak ja wpisywałem się do związku jako młody chłopak, no nie było tak popularny internet, nie był tak popularny, nie było komórek, tak żeby sobie siedzieć i śledzić wszystko, oglądać filmy o tematyce gołębiarskiej. Pierwszą wiedzę, jaką ja czerpałem, to czerpałem z gazetek, które pożyczałem od hodowców i czytałem te gazetki, tak.
I właśnie wertując tutaj znalazłem jedną taką gazetkę, którą sobie zostawiłem. No to już jest w zasadzie taka gazetka kolekcjonerska hodowca gołębi pocztowych. Rocznik 1978, grudzień. No nie tylko jakby kolekcjonerska, ale też dla mnie sentymentalna, dlatego zostawiłem sobie tą gazetkę, ponieważ 1978 rok to jest rok mojego urodzenia, grudzień, urodziłem się w grudniu, także ta gazetka powstawała w momencie, kiedy ja przychodziłem na świat. W tej gazetce, może przestawię kamerę, pokażę Wam, są też przedstawione akurat Mistrzostwa Polski, no są tam ikony sportu gołębiarskiego na ten czas w Polsce, znane nazwiska, no, o których reportaże czytałem, zagłębiałem się, no wtedy <laughs> chciałem mieć te gołębie, ale no wiadomo, nie były na moją kieszeń. Zaraz przestawię kamerę, pokażę Wam, co w środku jest. W tej gazetce akurat jest wywiad z no, znanym też hodowcą, znanym nazwiskiem. Jest to kolega Rduch. Także tutaj jest opisana jego hodowla, jego gołąbki. Jest też taki artykuł tutaj stały, który był stały, bo tutaj to był kącik dla młodzieży i hodowców początkujących i tu były takie omawiane różne tematy w tych gazetkach właśnie dla takich początkujących hodowców. Tu akurat był temat optymalna proporcja poszczególnych roczników gołębi w perspektywie długofalowych planów lotowych. Także takie ciekawe informacje. Powiem Wam, że nieraz w tych gazetkach, tych starych gazetkach są takie no naprawdę fajne, fajne informacje, taka fajna wiedza, gdzie no nie zawsze możemy ją dostrzec i znaleźć w tych aktualnych naszych czasach. Rozdzielanie gołębi na okres zimowy, ogłoszenia. Tu też spojrzałem, to naprawdę w poprzednim materiale mówiłem właśnie o tym braku szacunku wśród hodowców, w tych kłótniach i tak dalej. Zobaczcie tutaj podziękowania, taka sekcja tutaj jest podziękowań. Składam serdecznie podziękowania, podziękowania, podziękowania. Tu jest nawet przeprosiny. Pragnę przeprosić członka takiego i takiego, że niesłusznie go ubliżyłem. No tak było wtedy, nie? No i tutaj mamy listę, to są indywidualne wyniki współzawodnictwa lotowego Mistrzostwa Polski w roku 1978. No tutaj ja zaznaczyłem sobie ołówkiem te znane nazwiska, takie, które były wtedy mistrzowskimi hodowlami. No do tej pory te nazwiska są no, w tej chwili ikonami w Polsce sportu gołębiarskiego. Jak tutaj mamy na ósmej pozycji Gryd Józef, 11. pozycja Farys Gerard, 40. pozycja Fabian Jan, 54. pozycja Hard Eugeniusz, 65. pozycja Kochnke Kazimierz z Gdańska, okręg Gdańsk, Pająk Roman, Wrocław, Krzyżak Jerzy, Kraków, kogo tam jeszcze? Glenc Józef, Katowice, Klumbian, Opole. No, fajnie można powspominać te czasy. Gołębie przybłąkane, tak, jakie też były te ogłoszenia. Teraz nie prenumeruję gazetki hodowca, nie wiem, jak to teraz wygląda, ale no ale tak jak teraz zobaczyłem tą gazetkę, to sobie tak wspominam te czasy z młodych lat, gdzie no szukało się tej wiedzy, a wiadomo, główną bazą zdobywania tej wiedzy było właśnie czytanie tej gazetki hodowca. Ja pożyczałem po 10 gazetek tygodniowo, jak je przeczytałem, później po tygodniu brałem kolejne 10, oddawałem tamtej. I tak to było, no jakiś sentyment jest, tak, wrócił, gdzie właśnie myślami wróciłem do tych początków, jak to się zaczynało, od czego się to zaczynało. Koledzy, na koniec, no co, życzę Wam udanych lęgów teraz najbliższych. Zapraszam do tej aukcji, zerknijcie, kto jest zainteresowany i jeszcze planuje coś sobie wprowadzić do hodowli, zajrzyjcie tą aukcję na Pigebook. Ja gdzieś tam w kolejnym materiale będę miał chwilę, to nagram Wam coś więcej o tych środkach, jak ja to będę mniej więcej podawał, jak to będzie wyglądało u mnie na hodowli. Trzymajcie się ciepło, dobry lot.